Witam. Witam was, moi widzowie. I już sobie gramy gierkę na craftcube kropka p l. Ktoś zapyta, Sosa, Sosa, ale czemu na CraftCube? Czemu na CraftCube? Ano dlatego, że po prostu ostatnio lubię sobie wbić, pochillować i nie grać na spoceńców, jak po prostu wolę odpoczywać, kiedy gram. W tle zawsze sobie puszczam jakieś klasyki, swoją drogą znalazłem to bardzo uspokajające, o, szczególnie kiedy się można bridge'ować pięknie. Nowa klawiaturka to zobowiązuje. Em, wracając do tematu właśnie klasyków od razu. Zdałem sobie ostatnio sprawę, jak mało jest piosenek takich typowo pod taniec. Wszystkie te piosenki zostały w latach osiemdziesiątych. Albo siedemdziesiątych, sześćdziesiątych. Już, no, sześćdziesiątych max. On tam jest. Spokojnie, widzowie, ja go widzę. Ojej! O, tu stoi tylko. Kto on ma poziom? O, siedemnasty, wyższy jak ja. Mm, dobrze, wracając do tematu przewodniego. Często właśnie grając, puszczam sobie jakąś tam, kurde, Abbę czy coś takiego. I leci sobie, albo Modern Talking, czy tam w ogóle jeszcze jakieś inne pi- klasyczki i piosenki. I zauważyłem, jak umierającą, co mnie niestety smuci, generyką muzyki jest jakby dance. Taka muzyka do tańca, nie? Że o kurde, że o matko, co ona robi? Że muzykę taka typowo do tańca, nie? Zobaczcie, teraz zatańczymy sobie z nim. Oj. No, ja to zrobiłem chyba piruet tutaj. No dobrze. Idziemy sobie, atakujemy, atakujemy. Ciskamy, ciskamy, ciskamy. Wracając. I słucham sobie tej muzyki i mówię. No i dlaczego nie ma takiej muzyki? He? Gdzie się podziała? No nie wiem. Kto to widział? Nie wiadomo. Kto to zrobił? Kto to uczynił dla nas? O, zatańczymy, zatańczymy. O, zatańczyliśmy ładnie. Yy, nie dobiegnę, on się już odrodzi. Chyba że zrobił tak!
O nie, myszka! A, nawet W-tap tutaj nie zadziałał, chociaż miał pół serduszka ziomek. No ale ja byłem już obity. Chyba obity. Nie chcę walnąć gafy na nagraniu, bo później wyjdzie, że okłamuję was. No. Ale znowu wracając do tematu. Ile można słuchać muzyki rapowej? Nie zrozumcie mnie źle. Ja też jej słucham i ją bardzo lubię. Jestem absolutnym jej miłośnikiem. Znam masę historii, uwielbiam. No, moja ukochana generyka. Ale jakby do rapu się nie tańczy i nie robi się też pogo, albo czasami się robi pogo, a jak już to nie na przykład do Lucid Dreams Juice WRLD'a, bo jakiś czas temu mm, byłem na festiwalu i tacy ludzie się też znaleźli. No i jakby, chociaż to akurat nie do Juice WRLD'a, a do yy, tego. O. Rage Quit? Okej. Um, nie do Juice WRLD'a, a do Lil Skiesa, no nie? No i co ja mogę powiedzieć wtedy w takim układzie? No to, to trochę jakby słabo, no. Ani to jest jakiś, nie ma tam jakiegoś mocnego dropu, a oni robią pogo byle robić tam, wiecie, jakieś przejarane, przepite głowy. O. Kabaling. Kabaling, dwa, trzy. Halo? No i to jest jedna rzecz. A druga rzecz, która niestety zapuka mój... Y, zapuka. Zagłusza mój spokój, kiedy sobie słucham tych klasyków i gram w jakże emocjonującą gierkę Minecraft. Jest fakt, że strasznie dużo jest toksyków w Minecrafcie. Toksycznych po prostu graczy nie znam chyba bardziej toksycznego community niż P V P jeden osiem. No i w ogóle jak Minecraft, przecież tu są tacy ludzie, to czasami aż jak się czyta, to zatrważające rzeczy, to człowiek nie wymyśliłby takich obelg, nie? To nie człowiek pisał, to jakieś chyba A I, ale no jakby naprawdę. I to jest przerażające o tyle, że co z tego, że tutaj są jacyś tam toksyki w ogóle, jak co? Zbanują ich i co? I oni odba- zostaną unbana za jakiś tam czas, czy nie wiem, pójdą na inny serwer i tyle. Jak ym, kultura grania w Minecraft jakby, nie zrozumcie mnie źle, od zawsze nie była y, jakaś wysoka. Ale Zabije mnie? O kurde. No, bo mało hitów w sumie dawałem, chciałem go zepchnąć. Nie zrozumcie mnie źle, bo kocham Minecrafta, ale kultura gry w niego no, jest po prostu na zatrważającym poziomie. Mm, tym bardziej, że mieliśmy s- wielu wybitnych youtuberów i to właśnie zagłusza mój um, jakby... O matką się będzie T N T Jumper. Nie! Kurde, dobra. Yy, nieistotny widzowie. Idziemy do niego. Mam nadzieję, że nie ma tutaj tych chorych fireballi, co oni tu używają. On skoczy? Zwojduje się? Nie, on się nie wojduje. Albo zrobi tak, że sobie kupi rzeczy, wstawi do enda, a on ma też autostradę. A on się teraz zwojduje. Hm, nie, nasz taki głupi nie jest. No i toksyki zagłuszają mój świętobliwy spokój. Co mogę jeszcze przytoczyć w tym kierunku, to fakt, ym, że jakiś czas temu właśnie, grając tutaj jeszcze przed nagrywką, grałem sobie z typem, miał tam, nie wiem, poziom sto dwudziesty. No i napisał, ym, czy jestem ogar. No ja tak chciałem szybko mu odpisać, bo już się runda zaczynała. Napisałem troch. No nie zdążyłem po prostu, no pomyliłem się. A on w cudzysłowie. O, niewidka. Nie. G G. Em, a typ mi ogólnie od-, <laughs> e, odpisał. E, o, właśnie o tym mówię. <laughs> Właśnie o tym mówię, cwaniaczek. Em, typ mi odpisał, że e, a, y, bo tego, na te moje troch, że w cudzysłowie troch mi odpisał i napisał X D D i to wiecie jeszcze takie o, o takie o mi odpisał X D D. No i co ja mam z tym zrobić? Weź tu dealuj z tym, nie? No niestety. Ale tacy się zdarzają. Oczywiście później go zabiłem, rozwaliłem mu łóżko i on napisał jakąś mi tam bluzgę, a ja mu napisałem troch, żeby go wkurzyć. Fong Drift. Wow, Fong Drift. Zanuć coś. <laughs> Dobra, widzowie. Co mogę jeszcze wam powiedzieć? Mam wrażenie, że niektóre rzeczy w społeczeństwie utarły się, znaczy, okej, to jest populizm. Jakby mówię oczywistą oczywistość, ale no, dokończę. Niektóre rzeczy w społeczeństwie się na tyle utarły, że są już dla nas normalne. No tak jak na przykład takie żarty typu, no tam, ym, Wiecie, oni go y, złapali, ma iść do więzienia, ale tam przecież y, go nie tego, y, nie wsadzą i w ogóle. I tak wiecie, nawet w żartobliwej for- formie takie wypowiedzi jakby dużo mówią o naszym społeczeństwie jako tako, po japońsku jako tako, bo no sorry, ale na przykład jeśli ktoś ma iść do pierdla, to idzie do pierdla. Ja sobie nie wyobrażam, że nie wiem, nie płacę podatków, to nie, to nie idę do pierdla, no nie? No jakby i uciekam jeszcze od płacenia podatków na jakieś tam sposoby, że nie wiem, do Mandżurii. A jak cholerny Jeff Bezos <laughs> sobie odlicza to wszystko od podatku, albo unika jakoś w śmieszny sposób, zakładając fundację, w której bierze pieniądze, to w sumie nagle to jest ogarniętym biznesmenem. A jakby po prostu jest na to takie ładne określenie, którego nadużywam. Panie, zmiłuj się nad nami. Jestem za daleko. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Chcę odejść, tak żeby on właśnie, o, dokończył mi moc, żebym mógł sobie skoczyć na niego, mu do gardła. No nie. O, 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 udało się. Rozwalaj. No, pewnie powie, że mam kilałę. Co to było? Tu jest... Czemu on stał w powietrzu? To jest dowód na to, że powinniśmy... Sorki. Moment, można tu wyłączyć ludzi? O. To jest dowód na to, że chyba należy zakończyć już ten odcinek, widzowie. Bye!